Siemanko widzowie, lecimy już do Kirbo, bo ogarnąłem mu elytrę. Już tutaj mu naprawioną, wszystko ładnie ten. Bo daję mu swoją elytrę, a ja sobie ogarnąłem nową. Dobra. Lecimy. Miu, nie ma go. A jesteś. Siema.
A to ty, dobra. Myślałem, że to jakiś zombie czy utopiec.
A, to nie. Mam dla ciebie prezent.
A słyszałem, że mogą rozwalić.
Zgadnij, co ci dam.
Okej. Ale teraz słyszałem, jak gadasz.
A. To masz.
E, dobrze, raz jest chyba, dziękuję, dziękuję. Okej, układam. I trzydzieści sześć fajerwerków.
No. Wszystko przygotowałem.
Ale jestem szybki. Nie, myślałem, że jestem szybki. A mi się po prostu zdawało.
No, zdawało ci się. Ty, y, ja ci dam kilka potek, po dwie y, z każdego rodzaju. Czyli jeszcze pyk, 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 na wszelki.
A nie mam miejsca.
A. Yy, ze dwóch? Yy, czekaj. Przytrzymaj to tam, żeby nie zniknęło.
Ja waliłem już niepotrzebne rzeczy. Ja niepotrzebne rzeczy wywaliłem.
A, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tu, tu, tu. Ja sobie skaczą. Sobie skaczą na łóżku. Tu, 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 tu. Jakby kuska, jakby kuska nie spadała, to by nóżki nie złamała, to by nóżki nie złamała, hej, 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 hej. A skąd ty to masz? U.
Poleciałem i ci zrobiłem. Okej.
Gdyby,
Okay. Skoro już tak ogarniamy i ten.
gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Od, oddaj. Bo chciałem pochodnie sobie zmienić. O.
A ja chcę zjeść.
Thanks. Thanks you. A nieodporność.
Dobra, chodź.
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Rozdymkuś! Rozdymkuś!
Nie, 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 nie dotykaj.
Ła! Rybka. Mała rybka chciała mnie zabić. Mam depresję.
Dobra, chodź do domu kota prezesa. Pomożemy.
A! No co?
Ym, no bo trochę mu zniszczyliśmy ten dom.
No co? Ale konkretnie to ty.
Y, ty, te, ty też trochę.
Nie, ja próbowałem naprawić. E. Aha, ty rozwaliłeś te ściany.
No. Ty, ja trochę ścianę, a ty trochę też. A ty zalepiłeś w sensie.
Ja nie. No ja, ja zalepiłem, nie zniszczyłem.
No, tylko że nie tym drewnem, co trzeba, ale to mniejsza.
No bo nie miałem tego.
Wiem, wiem.
Liczą, liczą się chęci. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Czemu tu jest woda?
I to też. <laughs> Mam na to sposób.
Ej, dawaj, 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 kradniemy jajo.
Jak coś to twoja. To, to, to twoja sprawa.
Ale co? Hmm. Czekaj, pochodnia.
Czekaj, bo ja to wziąłem gdzieś indziej. Gdzie to jajco? Ty, jajco zniknęło.
Nie gadaj.
Um.
Foxik!
Czekaj, ja to znajdę.
Coś ty zrobił.
Jest, tu jest wyjście, tu jest wyjście.
A czym to się w ogóle wykupuje tak by the way?
Yy, tego nie da się wykopać, można tylko pochodnią.
Aha.
O, głow-, głowę smoka sobie wezmę.
A, a ty wziąłeś pochodnia?
Mam pochodnię, przecież ca-, ca-, cały czas w łapie.
Ale, ale, ale co z jajem?
Czekaj. Tu jest...
Ty robisz?
Bo może tutaj pod spodem będzie, albo gdzieś.
Co ty robisz? A jak to dzia- ma działać?
Bo ono gdzieś na pewno je-, teraz jest, tylko nie wiem gdzie.
Aha.
I może w cave'ie.
Hmm.
Tu nie. Spokojnie, jak będziesz się topił, to nie zginiesz, bo ta zbroja jest taka mocna.
No, prawie umarłem.
A.
Przedtem. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Ym, Okej, widzowie, robimy cięcie. Znaj-, znajdziemy to jajco i się zobaczymy. Więc cięcie. Czekaj.
Ja mam jedną pochodnię.
To jest problem, bo pod wodą tak średnio to zniszczymy.
Jakiś to.
Będzie ciężko, ale dobra.
Wysiaduję to. Wysiaduję to. Hmm. A, do, a, do się topię, topię się, topię się.
Czekaj. Przestawię ją, może to ten, może gdzieś się tepnie lepiej.
Ktoś to wziął.
Znowu to z-, przeteleportowało się.
A jak? A czemu, a czemu to się, te, czemu to się teleportuje?
No bo no to... Bo jak na to klik... Dobra, jest git! Tu jest. Czekaj. Małe to!
A to tak się robi. Dobra. Ła, walnąłem się w nogę. Ła, boli, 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 boli. Ej, patrz, skąd mam te głowy? Też sobie biorę. Czy, czy to się niszczy, ej? Czym się niszczy głowę? A, o, tu jesteś. Czym się...
Nie, wszystkim, może, bo nawet łapką, patrz.
Aha.
Ale mam pytanie, skąd on wziął trzy głowy, skoro to jest tylko y, na statkach w End City?
Czekaj.
Gdzie ja, zna, ja, ja znalazłem trzy inne End City No bo ja z kotem prezesa mieliśmy elytry.
Kiedy staje się potwór. Ła, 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 tak, ła, ła.
Ła.
Dobra, wystarczy tego cringe'u.
Ale skąd on miał trzy głowy? No bo ja zawsze
A bier to, ej, bier, ej, bier mu to, bier mu to, bier mu to. To, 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 to,
Yy, nie, bra- nie biorę tego, bo to nam nie jest, pot- to nam jest w ogóle niepotrzebne.
Ha,
Bo my już mamy koks itemy.
To tu można zrąbać.
Yy, w sumie to nic. No nie mamy co za...
Myślałem, że to jest tajne przejście, ale nie. To myślałem, że jest tajne przejście, ale nie.
A. To może na, gó- na górze. Czekaj, gdzie to w ogóle? Aha. To tutaj na pewno nie będzie tajnego przejścia.
O. No, racja. Postawiłem pochodnie niechcący. No zrobić taki koc. Foxy, trzeba koc zrobić jakiś. Znowu tu postawiłem.
Idealnie. <laughs> Wiesz, jak mu postawiłem obrazy?
Pokaż.
Patrz.
A się nie kapnie.
Na pewno się nie kapnie. Czekaj, powiększymy mu wejście.
Tak.
Będzie prościej wchodzić.
Ja co z Marcinem?
Nie wiem.
On jest z nami czy z nim? Bo ja już nie wiem.
No, z nami.
Aha, to czemu jest tutaj? I w ogóle skąd wiesz, z kim on jest, skoro nawet nie było na kłótni?
Ym, pytałem się go.
Aha.
Po prostu on jest ze mną.
Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała.
A w ogóle, no, y, tak ogólnie to... Ym, czekaj. Ty, tu nie ma skrzynki, lol. Co możemy jeszcze sobie zajumać z naszego magazynu?
Co?
Co możemy jeszcze sobie zajumać z naszego magazynu?
Dlaczego?
No, z naszego.
A jakim chcecie zajumać?
No nie wiem, coś takiego potrzebnego dla nas.
Jak można, jak można określić samego siebie?
Y, W sensie to nie jest, w sumie to jest nasz, ale zabieramy sobie na własność.
Ha.
Hum, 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 hum.
Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Ej, w ogóle?
Oj.
Ej, co o tym byś powiedział, jakbyśmy wysłali butelkę z kamerą?
W jakim sensie?
Y, żeby zobaczyć, jak wyglądają y, ko- koksowice teraz aktualnie.
Dobra.
Widzowie, w następnym filmie wysyłamy kamerę.
Ciekawe, kiedy doleci.
No ciekawe, kiedy doleci, bo będzie, będziemy robić streama. Może. Dobra, nie będziemy robić streama. Po prostu nagramy odcinek. Ej! Kirbo, co o tym powiesz, żebyśmy teraz zbudowali studio?
No. No. Uuu, okej.
Dobra, chodź.
O, ślizgam się na brzuchu. Ja się ślizgam na brzuchu, patrz.
Ym.
Foksik, ślizga, ślizgam się na brzuchu. U, kurde. Ło.
<laughs> Okej, musimy weź tutaj tę wełnę.
Ło. Ło.
W sumie to nie.
Ło.
Yy, czekaj.
Ło.
Musimy wziąć...
Ło.
Yy, weźmiemy...
Na pewno żelazo, na pewno żelazo.
Yy, czekaj, ja wiem, gdzie jest żelazo, bo ja trochę tam...
Piankę! Tą piankę trzeba zrobić!
Co?
No, studio mamy robić do nagrywania, tak?
Yy, nie, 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 do tego, yy, do tego, do tej kamery, żeby to widzieć tam.
A, tak to wygląda, bo ja wiem, jak wygląda studio do nagrywania, a jak wygląda to drugie, to nie.
Chodź. Potrzebujemy dużo żelaza. W sensie nie dużo, ale trochę.
Okej.
Oskar. Teraz ja chcę sobie
Pożyczę. Potem to oddam.
Ale co? Co bierzesz?
Jak myślisz, gdzie jest dużo żelaza?
I skąd? A, Aha, dobra. Ale masz oddać.
Oddam, oddam. Chodź.
Ej, skąd my je w ogóle wzięliśmy?
A to chyba to, to twoje jest chyba.
Nie pamiętam już.
Czy to twoje jest?
Hmm.
Weźmiemy wszystko na wszelki.
Mam siostrę, więc jak powiem moje imię, to widzisz, dobra, bo już ma rage'a, bo nie dostała komputera przez dwie sekundy. I już ma rage'a, więc jak usłyszysz moje imię, to widzisz.
Okej.
Teraz ja chcę. Super. Ja tutaj nie wiem.
Dobra, to ja lecę, lecę do naszej bazy.
Dobra, widzowie, zbudowaliśmy. Trochę nam to zajęło.
Ja gram w Minecrafta. W Minecrafcie.
A, w, a tam w, grasz w Minecrafta, w Minecrafcie, w Minecrafcie.
Cicho! Tak, cicho! Właśnie z Endermanem! Kurde, umarłem na hardkorze.
<laughs>
Przeżyłem dwie godziny. Minecraftowe dwie godziny.
Ja jajco będę miał przy sobie, a te najbardziej potrzebne rzeczy będę miał w pomarańczowym szalkerze.
Umalunkowy.
Czyli netheryt i inne takie ważne rzeczy. A, i zapomniałem ci powiedzieć, że jeszcze musimy kable podłączyć.
Żeby nie było jak z apokalipsą, żeby cię zjebał.
No w sumie tak jest. Dobra, chodź. Kurczę, zapomnieliśmy tu o stoliku. Dobra, cięcie! Widzowie, zaraz zrobimy to, tylko cięcie będzie. Okej. Tylko teraz już podłączyć kabelki. O ja cię.
Co ty w ogóle podłączasz? I po co?
No po to, żeby ekran nam działał.
A po co?
No bo inaczej nam ekran nie będzie działać.
Po co nam ekran? Wystarczą oczy wyobraźni.
No wiesz, no bo tak dokładnie to my chcemy przecież widzieć. Więc nie wnikajcie. Teraz nie możemy tego włączyć, bo po prostu będzie zwarcie.
Pam.
A jak już będę miał materiał wgrany tutaj na komputery te, to będzie już działało.
Bam, bam, baram, bam, bara, bam, bam.
Tylko głośników nie, nie ma, więc nie będzie słychać nic. I do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie siema.